SuperMafiaUrsus przedstawia.
Jedzie Michał kopać ziemniaczki. Zaczynamy. Coś tam wylatuje. Tu przy brzegu jest mało ziemniaków.
O, tam jest więcej.
Tam jest więcej, tak.
Więcej wody było, nie?
No. O, ziemniaczki. Widzicie? Są ziemniaczki ładne.
A w domu ile masz dużo? Tak? To ja to dzieci to nie Nie, to nie widział, że tam gdzieś tu pięć parę jest. Aha. Trzy. Co? Trzy, no ja. Tak, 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 zaraz się merengowali może.
Jednak są jakieś ziemniaki, nie?
Jo. To jest tutaj bez grama nawozu, nie?
No, to nie ma nawozu tutaj, bo to są...
Jest piachudę. Po deszczu, a musi trójko jechać.
Tak.
Żeby było
No już dość, bo musimy to pozbierać. Niech on już nie wykopuje, bo to my musimy No, trzeba to pozbierać.
czarny popiernicze. Dobra jest.
Jeszcze do sklepu jechać. Bo Michał będzie miał urodziny. Coś kupić trzeba. Do zjedzenia.
Będzie w poniedziałek miał. Dzisiaj jest piątek, ale ja chcę zakupy sobie zrobić. I jutro przygotuję. A w niedzielę sobie coś zjemy. Bo w poniedziałek nie będzie czasu na urodziny. No. Nie?
No.
<laughs> Ja?
Nie, to na bok, nie? No. A tamta nie zwisa, ty mówisz, że ta tylnia zwisa mocno.
No, że trochę tak by się nie była ciągnik czekała.
Kopaczka kopie. Michał.
No to źle była założona.
Kopie? Kopie, nie?
Kopie, Kuby się pytaj.
No. Kuba,
Ja,
Jo.
kopaczka kopie.
Też nie podpowie.
wspólniku kopię.
No.
Jesteś zadowolony?
Jo, nie?
No.
To.
Ty, ale dużo tych ziemniaków nawet, nie?
No.
Tylko nie są jakieś giganty.
No nie no, ekologia tu jest, a nie żaden azotu 400 kilo.
Ekologia, bez żadnych nawozów.
Jak niektórzy walą, a wtedy przed odlaniem już są czarne, nie?
Mariusz jedzie. Słuchaj, Mariusz. Przebieraj się teraz.
To teraz będzie zbierał.
No i do zbierania. Przebieraj się. No.
Niech do jutra
Nie, nie możemy, bo sarny zjedzą. Przebieraj się do zbierania. Jedź.
O kurczę, to 20 jest chyba, co?
Poczekaj, ja muszę zobaczyć nawet.
Czy jeszcze przed?
Nie, 18:46.
A to 19 prawie.
No, prawie 19. Musimy zbierać teraz. To już, ruszaj.
Ekologiczne ziemniaki, jo?
Tak. Bez nawozu. Idzie.
Idę.
Kosze masz?
Mam kosze.
To zbieraj.
No, dobrze.
Taśmowo-jałowcowe. To są, a nie, wiklinowe.
Jak to teraz zbierać?
O, tak najlepiej, szybciej wytrzyma.
Tutaj trochę przystopowałem i zasypało je, nie?
No.
Jak się nabrało ziemi.
No tutaj nie ma jak, tu tam już są baloty, nie?
Trzeba ciągle je.
Z tyłu.
No. To jak na ekologiczne to nawet duże, co?
Mhm.
No pewnie, że ja.
Tylko tu wapno było stosowane i trochę parcha mają, nie?
No, bo
To nie przeszkadza.
I leżało wapno
tutaj wapno leżało, tak.
No. Jakby było pierwszy rok zaraz po wapnie, to by nie było parku.
Nie?
Nie.
No tu też było sypane wapno,
Możesz nawet wapnować
No.
leżało.
kartofle.
Co ta pusia tam robi?
Czyli Bożeszkowski dobrze wtedy robił. Michał.
<laughs> Ja. A ty wtedy ile? Ja?
O, i jest cały koszyk.
Tak prawie.
Jest blisko, to nie ma co czubato. Jak było wykopki, to
Żeby bodziek nie
Ja, jak mieliśmy po 6 hektarów nieraz ziemniaków, nie?
kładli, że nie było nieraz gdzie... No, to nie było nieraz ręki gdzie wsadzić.
Albo i więcej. No, teraz to takie jest. Takie, jo.
Relaks tak.
I o której godzinie te wykopki?
Teraz to jest tylko takie
O 19.
O 8 na polu.
Ale teraz tutaj o 19.
No, ale wtedy, nie?
No.
I do ciemnego.
Zobaczcie, gdzie Bodzio wysypuje na przyczepkę. Już ptaki odlatują, czy co?
Nie, różawie to są.
Żurawie. Tutejsze. Jeszcze nie odlatują.
Tyle ich jest? Ktoś mówił, że w tym jest masa w Miradowie.
2, 5.
To ty mówiłaś, czy kto?
No.
dobrze pod nogi.
Ja ci podam, bo tata gdzieś tam rzucił, nie wiem gdzie.
Ja nie? Żeby nie wypływać.
No na razie masz dość to.
Zobacz, jakie niektóre wielkie, nie?
Niektóre, a niektóre małe, nie? A to nie są ogólnie duże ziemniaki, bo to są swojskie ziemniaki.
Jo.
Dobre kartofle są to.
Nasze ziemniaczki to swojskie ziemniaczki.
Tak.
Tak. To tak będzie. Pierw się pożegnaliśmy, a teraz jeszcze zbieramy ziemniaki.
Nie przewidziałaś tego, że z tego zrobi się mini wykopki.
No ale nie przewidziałam.
Nie ma nawozów, nie ma padaczki. Bo to są ziemniaczki. Ekologiczne ziemniaczki.
Ciekawe, jak u ciebie będę, co? Chyba.
Zobaczymy.
Jest wykopane, a ty tu będziesz koparką?
Ci co koty robią?
Co?
Nie.
Nie, ja teraz ręcznie będę.
Tu już jest... Aha, koparka typu ręce.
No.
No.
Idź wtedy.
Teraz ja muszę zbierać bulwy, jo?
Koszyk weź. Tak.
Kurczę.
Przebrałeś się?
Frytki?
No. Chcesz mieć frytki, to zbieraj.
O panie, kiedy ja to zbierałem ostatni raz?
Kiedy zbierałeś?
Nie.
Ostatnio, w tamtym roku żeś nie zbierał z nami.
Nie.
Nie.
Jak zbieraliśmy, jak wykopywaliśmy twoją kopaczką konną.
Ale kiedyś jak żeś na samochód zbierał, to żeś zbierał, to chyba my już nie mieliśmy ziemniaków.
Tak.
Ale to on na kombajnie był. Nie, nie, to była kopaczka.
Jeszcze u ludzi, nie?
Kopaczka.
Kopaczka.
Na jaki samochód?
Na uniaka jak żeś zbierał, nie pamiętasz?
A.
Zarabiał.
To żeś wszędzie na kartofle chodził.
Jo, ja tam odstawiałem wszystkich, nie? I wtedy musiałem...
Zobaczyli Mariusza, to kombajn wyprzęgli i kopaczkę przyprowadzili.
Wtedy chodź Mariusz tu, bo musisz nadrobić. Bo się ociągają ludzie.
No.
O, chodźcie.
No.
Już od Mariusza też możesz wziąć. Tam mu wypadły dwa chyba.
Zobacz, jak to idzie, jak przeciąg normalny.
Bodzio, zobacz, weź. Możesz odnieść.
No.
Bodzio odniesie. Na swoją przyczepkę, a jutro się tam jakoś...
Na naszą!
No, na naszą. A jutro się te bulwy jakoś do piwnicy włoży. Już.
Jutro? No jak pod wieczór, niech one przeschną trochę tam, nie?
Albo kiedyś. No.
No.
Bo ogólnie powinny być wykopane, ale niech trochę sobie poleżą, no ale... Teraz to są takie testy, nie?
Testy, to są testy takie.
To są takie czasy ten.
To jest odmiana denar teraz.
Denar. Ja lubię denary.
No ja kiedyś przywiozłem, nie? Z Prus.
Mhm.
Kwalifikat. Super elita. W 2009 roku.
No to są właśnie po super elicie teraz, nie?
Co to tak gwiżdże tam?
Po super elicie.
Ja.
To elita to są.
Kurczę, kiedyś to było.
Ci się czasy młodzieńcze przypomną.
No.
<laughs>
Jak żeś tyrał na UNO. Ale jak żeś sprzedawał, to ludzie myśleli, że z salonu jest, nie?
No.
No. A.
Na kilka obiadów Bodziowa będzie miała.
No.
Dla nas.
Coś wam ugotuję. Nie?
Ja.
Teraz będą się bili o ziemniaki. Nie?
Nie, niech ma.
<laughs> Niech ma. No dobrze.
Mam.
Masz.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden rządek, tak.
Ja idę tu do...
No, bo jeszcze masz.
Kupować sortownik?
No, nie Kuba? Sortownik też bierzemy, co? Ja chcę kupić. No, ja też.
Ale który? Ten rolkowy czy bębnowy?
Oryginalny.
Pucki.
Pucki.
Teraz idę trochę do Kuby. Ale muszę trochę Kubę jeszcze tutaj.
Ale od przodu, nie od życi.
To hektary.
No.
No.
A nie jaki wielkopolskiego tam.
Jeszcze troszkę Kuby tutaj, żeby miał też pamiątkę. Nie, Kuba?
No.
Jeszcze tym bardziej.
Kuba se kupił kopaczkę i teraz musi zbierać za karę.
No, za karę <laughs> będziesz zbierał, ja.
No w zeszłym roku za wiatrakiem to było inaczej.
Weź mi tutaj ten koszyk na kamerę.
Ta sama fabryka to elewatorowa, nie?
No. Wszyscy jesteście nakamerowani. Jeden za drugim.
A Bodzio zmienia kosze w trakcie zbierania.
Tam ma krótszy gdzieś tam
No.
do założenia, wyżej podniesie niż na stary typ.
Powiedz tacie, co robi.
Bez
Bodzio, co ty robisz? Zmieniasz kosze, zobacz jak lata, zobacz. Też chcę jeść jakiegoś ziemniaczka zjeść, nie? <laughs> Bodzio, powiesz zaraz, że nie je za dużo.
sama technika, no.
O.
No, zobacz jak to jest po przesiadce z konnej na elewatorową.
No.
No.
To jest technika, my wchodzimy w XXI wiek teraz.
Kurczę.
Tak.
No. <laughs>
A widzisz, nie nakamerowaliście jak ten, jak była kopaczka konna w tamtym roku.
No. Konna, ale na podnośnik. To już też był postęp. Z haczki, z motyki.
Nie było komu kamerować.
Wtedy wszyscy zbierali. Gdzie to uciekło, nie?
No, wtedy wszyscy zbierali.
Gdzie to poszło, to...
A teraz widzisz tutaj.
<laughs> O. I już jest. A Mariusz mówi, no, jak, nie no, jak kopaczka, no to by było.
Nawet Bodzio się dzisiaj zaangażował. Bo zobaczył nową kapaczkę, to wiesz.
Taki się tutaj
Kurczę.
Zobacz jaka bulwa się trafiła.
taka spółka się utworzyła.
Zobacz, jaka wielka, ja. Pokaż mi tę bulwę, ja muszę ją zobaczyć.
No fajna jest, taka ładna już.
Kurczę, zobacz. O, cała ręka moja.
Zobacz, dalej jedziemy kopać może, co?
Nie, bo ja chcę jechać do sklepu.
<laughs> No dobrze, ale jeszcze najpierw muszę też w jedno miejsce jechać.
Muszę zakupki zrobić.
Dobrze.
Dobra, jest.
No.
Kuba ostatni!
<laughs>
Kurczę, Kuba, co tam? To tak się tak ociągasz. Kupiłeś kopaczkę, trzeba robić.
Kuba miał akurat tam było wilgotniej i miał więcej bulwów.
Tam obrodziło.
No.
Tam na dole obrodziło.
Co? Ja bym chciał... Ty! Ja muszę te nagrania zobaczyć, czy faktycznie tak było.
Co było?
Że od ciebie więcej koszów szło.
Jo. To się wszystko zobaczy, jo.
Ja zrobię stop
To było...
Ale zobacz jakie czyste ziemniaki są, nie?
kratkę.
Żadnych chwastów tak
No.
Te kosze już
prawie.
No, fajnie.
mają lat 20 przeszło, nie?
Te kosze już są stare, nie?
Te.
No już trochę mają te kosze lat.
To jest coś dla pana z Agromazury.
Tak?
Zero chwastów, to się liczy, nie?
No. Tak.
Pozdrawiamy przy okazji.
Tak, pana z Agromazury.
Dla nas już jest to.
No.
Dla nas są. Na zimę?
No dla mnie to całkiem, bo ja tam może z
A to są małe jeszcze.
Zobaczcie.
dwa.
Ile tu mamy tego. A wszystko takie.
No.
A to są krótkie rządki, damy za dłuższe.
A tu jeszcze... A jeszcze są nadstawki, a nie napełniło.
No.
<laughs>
<laughs> Nie.
Ja.
No co teraz będziesz pchał z powrotem.
No teraz na podwórko. Jutro to się wrzuci albo co. Ale w sumie jutro będziemy tu kopać od razu to.
No.
To jest co, to zielone.
No.
To co?
No wiesz.
Ale niech jest, bo to
<clears throat> Byk zeżre.
Jak nie człowiek, to bydło.
pokroi się. Tak, bydło zje.
Nic się nie może zmarnować, nie? Pa.
Kuba,
Hello.
Drugi raz.
machamy!
Pa, pa.
Kuba, papa.
Jak w familiadzie teraz.
Jo!
Tak.
No.
Zapomniałem melodię, bym tu
To już pchał to...
O, tylko że zobacz, wylazł na wierzch.
Sole.
Jo.
Ale na wierzch wyszedł już zielony, widzisz?
Ale zobacz, no.
Ale
Cała
Pokroisz i...
To już jest brukiew, nie?
ręka, cała ręka. No.
Nie. Na przyszły sezon trzeba
Już mało kto wie,
To pchajcie.
nowego
co jest brukiew, chyba że na południu.
O, jedziemy.
Pchajcie.
Hej, op.
Jadą.
Ho!
Ho, nic, ho, razem.
Jadą goście, jadą koło mego domu, do mnie nie przyjadą, bo ja tu nie mieszkam.
Pa!
Komentuj, subskrybuj, oceniaj.